Po najlepsze coinsy zapraszam do FIFA Coins, Paysafe Card, link znajdziecie w opisie. Cześć, witam Was niezwykle serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Zawiszą. Cóż, dzisiaj zaczynamy od spotkania z pucharowego, rewanżowego przy okazji z Jagiellonią. Zaczynamy minuta 10. Tutaj mamy Drygas, Drygas w polu karnym, oddaje jeszcze na Nakoulmę, Nakoulma z pierwszej piłki, ale Kaczmarek piłkę wybija. No i nie ma bramki, minuta 27, Świerczok. Raz Świerczok, dobry tutaj dribbling, oszukał Dźwigałę. Obrońcy nie nadążają za nim. Świerczok sam na sam z Kaczmarkiem pokonuje golkipera drużyny przeciwnej i wyprowadza nas na prowadzenie 1-0 w minucie 28. Kilka minut później mamy kolejną akcję, tym razem Drygas na skrzydle. Drygas czeka, aż Świerczok wejdzie w pole karne. Strzał głową. No i cóż, 2-0, także wychodzimy na dosyć już bezpieczne prowadzenie. W dwumeczu mamy 3-1 i nie musimy się już jako tako martwić o nasz wynik. To 38. Nakoulma tym razem na skrzydle. Nakoulma wrzutka po raz kolejny, kolejny strzał głową, no i kolejna bramka Świerczoka, także nasz napastnik kompletuje klasycznego hat-tricka w minucie 38. Jest wynik jak najbardziej dobry. 40 minut, 3 bramki. Minuta 51. Jeszcze nie kończymy tego strzelania. Tej Świerczok próbuje, ale nad poprzeczką. Minuta 63. Rzut wolny. Wójcicki, oddanie do Świerczoka, ten strzał i 4-0. Jagiellonia na kolanach całkowicie. Minuta 82 tym razem. Świetnie tutaj wejście Świerczoka, który uprzedził Ukacha przed przyjęciem piłki. Świerczok, strzał. No i oczywiście musiało się to skończyć bramką. Wychodzimy na prowadzenie 5-0. Jeszcze nie koniec. Minuta 90. Ukach popełnia kolejny błąd. Tutaj ten piłkarz nie popisał się zdecydowanie w tym meczu. Strzał i 6-0. Wygrana 6-0 z Jagiellonią. Naprawdę stało się tutaj coś niesamowitego. Co najciekawsze, powiem wam taką ciekawostkę, że Świerczok przed tym meczem poprosił mnie, żebym go wypuścił, bo czuje się naprawdę w dobrej formie i w ogóle, że warto zaryzykować. No i co, chyba się opłaciło. Strzelił 6 bramek i pokazał, że to on zasługuje na miejsce w pierwszym składzie, a nie Milik. Także ta jedna zagadka została rozwiązana i ja do tej pory, ja nie wiem, jak to się stało, że 6-0 padło. W końcu wracamy do tej formy, którą prezentowaliśmy w europejskich pucharach. Także jestem bardzo zadowolony, że dzieją się takie rzeczy w naszym klubie ponownie. Może potrzebowaliśmy nieco czasu po tej porażce z Manchesterem, żeby się odbudować. Może to na tym polegało. Nie wiem, a w tym momencie na pewno co trzeba zrobić, to pochwalić Świerczoka, bo naprawdę wow, co za koleś w ogóle. No chyba dobrze zagrałeś rzeczywiście, nie najgorzej wypadło. No ale teraz muszę cię zmienić, bo jesteś zmęczony, a potrzebuję cię na mecz z Lechem Poznań. Dlatego wyjdzie sobie w pierwszym składzie Milik albo Stępiński, zobaczymy w sumie jeszcze. Zaczniemy na pewno od zmiany tutaj wejdzie Budziński. Za Masłowskiego wejdzie Dauti, za Drygasa... Kurczę, Masłowski musi... Dobra, Drygas musi zostać.
Zrobimy w ten sposób tutaj Luis Carlos. Na ataku właśnie Milik, a Stępiński chyba wejdzie dopiero potem. Coś takiego chyba wykombinujemy. No i Masłowski mógłby usiąść na ławce w miejsce Kuklisa. I to na tyle ze zmian. Oj, przepraszam bardzo. I przechodzimy sobie już do meczu granego na naszym stadionie. Mamy punktów przewagi cały czas 13. Do końca zostało 5 spotkań, także jeżeli wygramy ten mecz, to naprawdę mamy niesamowicie dobrą sytuację w lidze. A ja w tym momencie bardzo serdecznie zapraszam Was oczywiście na skrót. Rozpoczynamy mecz z Pogonią. Jesteśmy już na boisku i przenosimy się do minuty 8. Kiedy to atakujemy Nakoulma na skrzydle, Nakoulma wrzutka na Milika, Milik strzał głową i bramkarz bez szans i prowadzimy 1-0. Minuta 22, Luis Carlos podanie do Milika, Milik strzał i druga bramka tego piłkarza. Pokazuje, że nie odpuści i w rywalizacji z Świerczokiem będzie ostro walczył. Minuta 43. Fatalny błąd tutaj Wojciecha Golli, który traci piłkę i teraz Milik ma dobrą okazję, wykorzystuje ją oczywiście. No i prowadzimy już 3-0. W drugiej połowie, 7 minut po przerwie konkretnie, wyprowadzamy kolejną akcję. Stępiński, podanie prostopadłe do Olkowskiego, prawy obrońca włączył się, uderza, strzał nie do obrony, no i prowadzimy już 4-0. Na 56. Wrzutka Lewandowskiego na Bąka, Bąk sobie przedłuża do Robaka, Robak strzał i 4-1. Pogoń troszeczkę odrabia. Minuta 60. Tym razem Budziński. Budziński strzela, piłka została zablokowana przez jednego z obrońców, drugiego z Nakoulmy, Nakoulma piętą do Bartkowskiego, Bartkowski z pierwszej piłki do Budzińskiego. No i prowadzimy już 5-1. Naprawdę niesamowita akcja tutaj naszej drużynie wyszła. Byłem pod wrażeniem, co tutaj chłopaki zrobili. No 75. Murayama 5-2. Tym razem Pogoń pokona 5-2, moi drodzy. I cóż, to w formie jesteśmy niesamowitej się okazuje. Nie wiem, czy to kwestia tego, że po ostatniej porażce zespół wreszcie się obudził, czy kwestia tego, że po dosyć długiej przerwie w końcu ja przypominam sobie, jak się gra w tą grę. Nie wiem, od czego to zależy. W każdym razie niesamowicie podoba mi się skuteczność naszego zespołu. 6 strzałów celnych, z czego 5 zakończyło się bramkami. O takie właśnie rezultaty chodzi. W innych przypadkach no my tracimy głupio te punkty, bo nie wykorzystujemy swoich sytuacji. A teraz nawet nie wiem, wy to już wiecie, ale ja jeszcze nie, czy skrót nie wyglądał tak, że po prostu wszystkie sytuacje, które tam były, to były bramki. Nie mam pojęcia, zobaczymy. No czy wy już wiecie, więc możecie, macie tą przewagę nade mną. A ja teraz przygotuję sobie skład. O, teraz mam dylemat, nie wiem, czy zagrać Milikiem czy Świerczokiem. Milik strzelił hat-tricka, a Świerczok 6 bramek, tylko że Milik dostał tylko pierwszą część gry, bo drugą połowę chciałem go oszczędzać, żeby był wypoczęty. No to teraz mam troszeczkę problem, mówiąc szczerze, ale taki bardzo pozytywny problem. Także no nie będę się smucił z tego powodu.
Ten Budziński w sumie na SPD jest dużo bardziej przydatny niż na pozycji środkowego pomocnika zwykłego takiego. Mówiąc szczerze, <clears throat> bo tam mi się nie przydaje za bardzo. <clears throat> Przepraszam, jakoś tak mnie troszeczkę chyba gardło wysiada. No cóż, teraz chyba wyjdziemy Świerczokiem mimo wszystko, 6 bramek. No ale ten Milik też każdą okazję, którą miał, wykorzystał. Boli mnie troszeczkę ten... Zagramy my Milikiem. Czekajcie, dobra, który jest wyższy, ten zagra. Uwaga, wyższy jest. Milik jest wyższy i to tak zdecydowanie. Dlatego zagramy sobie właśnie Milikiem na ataku. Jako że chciałbym grę z Lechem, pewnie sporą rolę będą odgrywały dośrodkowania. Dlatego też właśnie trzeba o to się martwić. Okej, jeżeli tutaj, jeżeli zremisujemy, to też mamy mistrzostwo. Czekajcie, tylko zerknę na tabelę. Lech będzie miał w tym przypadku 53, my 66, 12 spotkań. Tak, jeżeli nie przegramy tego meczu, mamy już mistrzostwo zagwarantowane. No, gramy o dużą stawkę, nie powiem. A kiedy następny mecz? Mogę ich oszczędzać w miarę? Tak, spokojnie, mamy cały tydzień potem. No dobra, także gramy na 100%, nie przegrywamy z Lechem i cieszymy się z tytułu. 4 kolejki przed końcem, czyli naprawdę bardzo, bardzo szybko. Fajna atmosfera widzę, takie akurat zachodzące słońce. No cóż, ja w tej atmosferze będę się w takim, znaczy w tej atmosferze zapraszam was bardzo serdecznie na skrót. Jesteśmy już na naszym stadionie i rozpoczynamy mecz decydujący o tym, czy już 4 kolejki, przepraszam, 5 kolejek przed końcem zdobędziemy tytuł mistrzowski. Zaczynamy bardzo wcześnie, bo już od minuty drugiej. Kiedy to atakują Lechici. Hanson podaje do Pawłowskiego. Pawłowski tutaj oszukał dwóch moich zawodników, podaje z powrotem do Hansona, ten strzela. No i Dariusz Trela pokonany. Przegrywamy 0-1. Nie najlepsze rozpoczęcie z naszej strony i będzie trzeba ostro walczyć, żeby ten wynik odrobić. Kolejna akcja to minuta 14, tym razem już z naszej strony. Luis Carlos w pojedynku z Wołąkiewiczem. Carlos wygrywa ten pojedynek, schodzi do środka, strzał finezyjny, ale niestety poprzeczka. Minuta 20. Nakoulma tym razem na skrzydle. Nakoulma w pojedynku z dwoma obrońcami oszukuje ich, wrzuca. Milik, fantastyczne uderzenie głową. I tak jest. 1-1. I w tym momencie oficjalnie uzyskujemy Mistrzostwo Polski. Czy ten wynik się utrzyma? Zobaczymy. Do 39. Milik, do Drygasa, Drygas. Fantastyczne uderzenie z 16 metrów i prowadzimy 2-1. W pierwszej połowie nic już się nie działo, teraz druga połowa, minuta 53. Pawłowski po raz kolejny bardzo aktywny. Wrzutka na Hansona. Strzał i mało brakowało, Trela dałby tą piłkę radę wybić, ale niestety nie udało mu się to. Remis 2-2, wciąż mistrzostwo po naszej stronie. Minuta 57, Bartkowski. Wrzutka na Świerczoka, Świerczok i piłka dosłownie o centymetry mija boczny słupek. Znaczy mija słupek. Do 70. Luis Carlos próbuje, ale bramkarz broni. No i Lechici jeszcze nie odpuszczają, te 90. Ostatnia ich szansa na zdobycie Mistrzostwa Polski. Ślusarski. Ślusarski oddaje do Trałki. Trałka w polu karnym strzela i Trela nas ratuje.
Stało się. Zdobywamy tytuł Mistrza Polski po raz drugi z rzędu. Lech tylko 2-2, a ten wynik był dla nas dosłownie idealny. Trela w 90. minucie obronił nam tytuł. Naprawdę to, co się w tym meczu działo, to było niesamowite. Fajnie, fajnie, mecze na szczycie naprawdę są cudowne. No i cóż, jak widzicie, świętujemy po prostu teraz. Nie pozostało nam nic innego. Także pozostaje się tylko cieszyć, że drugi raz z rzędu trofeum z powodowanym zdobyciem Mistrzostwa Polski trafia do nas. Cóż, teraz pozostaje nam 4 mecze ligowe, jeżeli się nie mylę. Dokładnie 4 mecze ligowe plus mecz z Lechem w finale. Myślę, że te 4 mecze sobie przesymulujemy, ponieważ nie mają one większego znaczenia, a samo cieszenie się z mistrzostwa, a właściwie efekt przygotowany z cieszenie się z mistrzostwa jest już za nami, dlatego nie musimy się martwić i możemy po prostu te mecze sobie przesymulować i skupić się tylko i wyłącznie na meczu z poznańskim Lechem. No ale w tym odcinku to już będzie na tyle, także dzięki wielkie za to, że zostaliście do końca. Do usłyszenia, na razie i cześć.